Cześć, tu Mruk, witam w tutorialu do kostki Flower Pyraminx. W unboxingu nie wiedziałem, jak się kręci ta kostka, jak ją przekręcić. Szukałem obrotów takich jak w innych Crazy Piramidach, czyli takich, gdzie ten obwód kręci się wokół stacjonarnego środka albo, albo kręci się razem się ze środkiem. To jest prawdziwe Crazy Pyraminx, osiem planet, Wenus. Natomiast tu jest zupełnie inny mechanizm. Tutaj kręci się sam środek. Trzeba to robić ręcznie. Nie kręci się razem ze ścianą. Oczywiście kręci się stacjonarnie ze ścianą, natomiast żeby go obrócić, to trzeba kręcić całym środkiem. Kostka może po ułożeniu wyglądać na przykład tak. Natomiast jak ją ułożyć, jest całkiem prosta. Trochę te środki poprzekręcam, chociaż one po takim ułożeniu i tak były wymieszane. I może wystarczy. Trzeba zacząć od ułożenia piramidy, nie patrząc na te środkowe koła, tylko układając narożniki i krawędzie tej piramidy. Tutaj te nie ma odrębnych tipów, to jest cały element. Chociaż tak naprawdę w tej kostce można by było zrobić ruchome tipy, tak jak w piramidzie. Nic to nie wnosi do układania, ale byłby jeden więcej element do poruszania. Ułożę sobie najpierw żółtą ścianę, czyli do dołu, do dołu, do góry i do góry. Nie jestem speedcuberem, jak wielokrotnie powtarzałem, i kostki układam raczej wolno. Teraz ten żółtą, żółto-zieloną krawędź wstawię tu, do dołu. Nie tak. Z tej strony ją wstawię tutaj, do dołu, do dołu, do góry, do góry. I zobaczmy, co mam na górze. Czy mogę wstawić któryś z elementów.
Tu jest zielono-niebieski. Zielono-niebieski powinien być tutaj. To wstawię go do dołu, do dołu, do góry, do góry i zostało jeszcze tylko trzy elementy. Ten czerwono-niebieski, czerwono-żółty. Jeśli tak ustawię kostkę, to chyba powinno być dobrze. Do dołu, do dołu, do góry, do góry. Tutaj nie ma żadnej tajemnicy. Może te środki na początku przeszkadzają, bo jest dużo kolorów. Ale trzeba zwracać uwagę tylko na te narożniki i te wąskie krawędzie i ułożyć po prostu piramidę i dalej zacząć układać te środkowe elementy. Najpierw one się dzielą na nierówne połówki. Najpierw tą układam zawsze tą połówkę w kształcie księżyca. Tutaj ma być ta połówka żółta. Jeżeli tak ją wstawię i dołożę do niej ten podwójny element, to mogę ją odstawić na żółtą ścianę i ona jest już ułożona. I w następnej kolejności muszę zrobić na innej ścianie slot z dwóch pozostałych żółtych elementów. Mogę to zrobić na przykład na ścianie zielonej. One są już połączone, natomiast trzeba je na pewno połączyć jeszcze z tym pozostałym żółtym, ale on będzie wchodził tutaj i tutaj powinien być ten slot, natomiast jeśli ma się z nim połączyć, to powinien być w tym miejscu. Jak to zrobić? Cały ten slot wstawiam na tą drugą połówkę, tą, która nie ucieknie mi z tej ściany. Wstawiam ten żółty i ustawiam go w takim miejscu, w jakim ma się połączyć potem. Cofam to i teraz wystarczy podstawić ten żółty do tego, połączyć je i cała żółta ściana już ułożona. Kolejna niech będzie na przykład czerwona, bo tutaj sporo już jest ułożone.
I znowu najpierw ten księżyc. Jeżeli dołożę, tu miałem podwójny slot, tu też, jeżeli połączę je ze sobą, to uzyskuję taki potrójny slot, który jest już ok. I tu mam przygotowany jeden czerwony do połączenia z podwójnym slotem, ale najpierw trzeba ten slot zrobić. Tu jest czerwony, muszę pojechać po niego. Wstawiam go na zieloną ścianę i odjeżdżam nim. I teraz, teraz akurat jest dobrze ustawiony. Tutaj jak podjadę tym czerwonym po ten slot, to mogę go wstawić w całości na czerwoną ścianę. I kolejna ściana ułożona. I następna niech będzie niebieska, bo tutaj znowu mam, a i na zielonej też, ale mam podwójne sloty, yy, także mogę to od razu łączyć, chociaż nie do końca. Nie mogę. Mogę tylko co, czy mi to coś wniesie. Niewiele, jeżeli tak ustawię kostkę. Natomiast jeśli tak ustawię i tutaj przygotuję ten niebieski, to już będzie dobrze, bo te dwa połączą się z tym jednym i będę miał ten księżyc. I teraz na pewno ten trzeba połączyć z tym w pierwszej kolejności. One są połączone. Teraz je odstawić. I mamy taką sytuację trochę dziwną. Kostka prawie ułożona, ale tu jest połówka i tu jest połówka. Co w tej sytuacji? Na pewno trzeba rozdzielić te elementy. Może rozdzielę je w ten sposób. I teraz ten niebieski muszę z powrotem wstawić na tą ścianę, ale tak, żeby był oddzielnie od tego. Natomiast ten przerzucam w to miejsce, chociaż korzystniejsze by było inne miejsce. Ale są rozdzielone i to jest wystarczające, żeby dalej układać. Teraz ten podwójny slot wstawiam na tą ścianę, którą będę zabierał.
Potem po połączeniu, żeby wstawić ten niebieski, on musi się znaleźć w tym miejscu, żeby połączyć się z tym slotem i żeby kostka była ułożona. Czyli ten niebieski muszę przestawić w to miejsce. Niebieski na razie wstawiam na tą ścianę, podjeżdżam tym niebieskim, przestawiam go i cofam. I teraz już podstawiam cały ten podwójny niebieski slot. Podjeżdżam tym niebieskim i kostka y, ułożona. Kostkę, tak jak pokazałem na początku, można układać w różne wzorki. Mogą to być całe kółka w innym kolorze albo takie znaczki ochrony radiologicznej albo ochrony przed promieniowaniem. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych tutorialach.